Jakiś czas temu, kilka, a może kilkanaście lat, w odległej dżungli błąkała się mała krówka. W nocy było jej bardzo zimno, więc owijała się wielkim zielonym liściem, który zabarwił jej futerko na zielono. Za to w dzień spotykała przepiękne motyle i kolorowe papugi.
Akademia Małych Pisarzy to działania dla 300 uczniów z niewielkich miejscowości województwa pomorskiego. Przez ponad pół roku klasy spotykały się z trenerami tworzenia opowieści, by wspólnie pisać niesamowite bajkowe historie. Podczas spotkań korzystano z metody trzech worków. Ich zawartość pomagała kreować bohaterów, świat oraz wydarzenia, które popychały akcję opowieści do przodu. Każde dziecko otrzymało również dziennik projektowy, który stał się ich osobistą relacją z warsztatów. Podczas zajęć dbano o to, by dzieci czuły się bezpieczne, a ich pomysły były zauważane i chwalone. Dzięki temu każdy uczestnik mógł poczuć się współautorem opowieści.
Projekt inspirowany był działaniami londyńskich ośrodków rozwoju twórczości i terapii dzieci, gdzie od lat stosuje się podobne metody edukacyjne. Przedsięwzięcie finansowane było z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, a zaangażowani w projekt nauczyciele wzięli udział w szkoleniu prowadzonym przez trenerkę Kate Sawyer. Nauczyciele zgodnie przyznają, że praca z dziećmi na dywanie i integracja z uczniami przynosi widoczne efekty. Zabawa rozwija wyobraźnię, słownictwo i umiejętność współpracy. Podczas warsztatów tworzenia opowieści powstało 20 klasowych książek oraz 3 słuchowiska radiowe. Jedno z nich zostało odegrane przez uczestników projektu, natomiast dwa pozostałe przez aktorów teatru w Białymstoku. Słuchowiska zostały wyemitowane w Radiu Plus.
Pewnego dnia krówka spotkała na swojej drodze górskiego kotka.
Kim jesteś? Jak się nazywasz?
Mam na imię Leoś. Jestem kotkiem z wioski indiańskiej.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Był sobie ślimak, cudowny ślimak, ale teraz nie ma go w domu. Mam w szafie mrówkę, malutką mrówkę, ale lepiej nie mów nikomu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.